Witam Was, kochani, serdecznie drugi raz na naszym treningu, który będzie zdecydowanie inny niż poprzedni, ponieważ ja przechodzę aktualnie kryzys.
Oj, na pewno będzie.
Zobaczycie, jak ten kryzys wygląda.
Wieku średniego.
<laughs> Zobaczycie, jak to wygląda, bo jak już się dowiadywałam od naszych kolegów, to każdy taki kryzys przechodzi i przyszła czas na mnie,
Na Małgosię? Na nas może tak, o, będzie łatwiej.
na nas.
Mów prawdę.
No i zobaczymy, jak z tego wybrniemy. Już teraz jest troszeczkę lepiej i zobaczymy, jak będzie, jak Robcio doda swój humorek, to <laughs> zobaczymy, co z tego wyjdzie.
O. Mój humorek, no dobrze. To przechodzimy do czegoś konkretnego. Dobra, to co chciałem zrobić, jak będziemy zaczynać, żebyś bardziej używała swoich rąk. Idziemy sobie do przodu. Jest raz. Tak, ale nie zapominaj o tym, że ręce trzymasz. 5, 6, 7. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Nie dawaj. Zwracasz się, hop, idziesz krok, hop, dobra? Nie. Ostatni. Ostatni. Tak. Zwracasz się, cofnij rękę tu. Mocno. O właśnie. Teraz rozwracasz się wolno i zwracasz się na nodze. Teraz idziesz krok do przodu. Raz, stoisz. Tak jest, zwracasz się, zmieniasz nogi. Hop, zmieniasz nogi i go. Tak jest. Trzymaj. Dokładnie. Teraz idziesz do przodu. Raz, dwa, trzy. Dokładnie. Dalej. Dalej. I raz, dwa, trzy, cztery. Dalej. Raz i dwa, trzy i cztery. Tak jest. Stoisz w równowadze. Ręka jest bardziej z boku. Tu. Ręka jest cofnięta. Super. I idziesz. Raz i dwa. Prosto kolano miało być. Trzymasz rękę z ciałem. Dalej. I raz i dwa, trzy i cztery. Stoisz, stoisz, stoisz. Na biodrze. I idziemy. Raz, dwa, stajesz, stajesz szeroko. I idziesz. Raz i dwa i trzy i cztery. Pięć i stajesz. Stajesz. Siedem i osiem. Raz, nie, pięć i sześć, siedem i osiem. Raz, dwa, trzy i cztery. Pięć i sześć, siedem, stop. I tutaj była propozycja, żeby troszeczkę to zmodyfikować. Czyli zamiast tańczyć raz i dwa, trzy i cztery, żebyś zatańczyła od lewej nogi. Raz i dwa, trzy, cztery. Raz i dwa, trzy, cztery.